Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj pierwsze nagranie odnośnie budowy kolejnej drukarki Do It Yourself. Tym razem będzie to, jakby to określić, mała bestia. Faktycznie tak, ponieważ zajmę się dzisiaj, rozpoczniemy razem budowę drukarki Voron V0. Jest to najmniejszy brat albo siostra z całej rodziny. To jest moja drukarka 2.2. Później był przeskok na drukarkę 2.4, a w międzyczasie powstała jeszcze drukarka V0, która jest faktycznie najmniejszą konstrukcją. Będzie ona, no myślę, że bardzo ciekawą budową dla mnie, przygodą znowu. I drukarka będzie miała niewielkie pole robocze, bo tam jest chyba 120 na 120 na 150, czy jakoś tak. W każdym razie w granicach 120 mm sześciennych, ale pozwoli rozwinąć niesamowite szybkości, no i oczywiście będzie bardzo dokładna, no bo to, że będzie coś szybko drukowało, to nie znaczy, że będzie drukowało dokładnie, prawda? Dobra. I pierwszą rzeczą, która będzie nam potrzebna do rozpoczęcia budowy tej drukarki, to będzie filament ABS. Ja tutaj rozpocząłem druk, no już zostało, myślę, że niecałe pół rolki, ABS fiberlogy, wersja czarna, kolorystyczna i wersja czerwona. Wydruki macie zrobić dokładnie z ABS-u. Dlaczego ABS, a nie jakieś inne materiały? Pamiętajcie, że ABS ma skurcz i wszystkie te modele, które zostały przygotowane przez twórców Vorona, zostały przygotowane, jest tam przewidziany ten skurcz. W większości elementach, które będą służyły do mocowania na przykład łożysk, jakichś śrub i innych elementów, które mają określony wymiar, to ma być naprawdę na wcisk. I ta drukarka, którą tutaj widzicie, ona była również wydrukowana z ABS-u, ale ABS-u AT, produkowanego przez HMF Chemicals. Jest to ABS, który ma mniejszy skurcz i dzięki temu jest możliwe drukowanie tego na drukarkach otwartych. Tutaj jest komora, z każdej strony są szyby i tutaj możemy drukować już z normalnego ABS-u. Wtedy oczywiście samo chłodzenie tego musi być dużo wolniejsze, dzięki czemu ten skurcz nie będzie powodował odrywania elementów czy pękania w środku.
Więc po pierwsze ABS. Nie kombinujcie, słuchajcie, z innymi materiałami, bo tutaj powiedzmy przy tej konstrukcji, oczywiście te zewnętrzne na przykład jakieś elementy można byłoby zrobić z PET-G na przykład, ale wszystkie elementy w środku, jeśli będzie tam na przykład 80-90 stopni w komorze, no to nie ma siły, one po prostu zaczną Wam się po pewnym czasie robić elastyczne, czyli tutaj nie kombinujcie, po prostu drukujecie z ABS-u, tak jak jest to przewidziane. Kolejna rzecz to parametry druku. Jest to wszystko opisane na stronie Vorona. Jest duży obrys, inaczej, jest duża ilość obrysów zewnętrznych czy wewnętrznych, ale też jest duże wypełnienie. Mają być te elementy faktycznie pancerne. I tutaj pokażę Wam, jeśli chodzi o elementy na przykład czarne, których już mam większą część wydrukowane. Zobaczymy, jak sobie ta kamera poradzi z ostrością. Nie jestem pewny, czy... No jest ok. Tutaj mamy warstwę spodnią. Ja się może usunę, żeby twarz nie sugerowała przy tej kamerce. Właśnie ono tutaj może jednak się mną sugerować. No i wypełnienie tutaj jest ponad 50, nie, 50%. Ale są elementy też takie ażurowe. Come on, ostrość. I zwróćcie uwagę, nie wiem, czy to będzie widać. No myślę, że będzie widać. Widzicie, że jest lekko wygięte, nie? No i właśnie, to jest jeszcze jeden z pierwszych elementów, który ja wrzuciłem tu na drukarkę. I niemiłe zaskoczenie, mimo że ten blat jest pokryty takim roztworem PI, to miałem problem. Próbowało się to odrywać. No i ten element później robi się łódką. Przy tych elementach nie ma to jakiegoś wielkiego znaczenia. One będą zamocowane jako podstawa, więc to może być z jednej strony jakoś tam lekko wygięte. Ale wszystkie elementy w środku, no tam już mowy nie może być o żadnych odstępstwach. Dlatego też ściągnąłem coś kolejnego. Dzięki, Marcin, za podpowiedź. Proszę bardzo, takie maty do naklejenia. No dobra, nie będę tego wyciągał. Z jednej strony jest naklejka 3 moska, taka odporna na wysokie temperatury, 4, 6, 7 MP. A tutaj jest powłoka właśnie PI, która jest później naklejona już tutaj na blat drukarki. I naprawdę świetna sprawa. Trzyma się to doskonale i jest po ostyknięciu faktycznie łatwe do odrywania. Tutaj jakiś tam druk kontrolny, wypełnienie. No i teraz proszę bardzo.
Dobra, puściło. Tutaj są akurat elementy wydrukowane do naciągu. Dobra, nie będę teraz tego nakręcał, nie będę się bawił. Co dalej? Rozpoczynamy druk i tych wydruków jest dość sporo. Elementy są opisane, jeśli jest literka A bodajże na początku nazwy, drukujemy to w kolorze. Następnie wszystkie elementy z listy drukujemy w drugim kolorze, czyli tutaj u mnie będzie to kolor czarny. No i co dalej? W międzyczasie oczywiście sięgamy do listy elementów, które trzeba kupić z listy BOM, czyli Bill of Materials, i czekamy. Większość rzeczy mam zamówione z Chin, część rzeczy mam zamówione z Polski. Myślę, że niedługo zaczniemy już to skręcać wszystko. Tutaj są również profile, takie maleństwa, bo to jest 15 na 15 aluminiowe. Śrubki, elektronika i tak dalej, i tak dalej. Wszystko już do mnie jedzie. Także to wszystko, słuchajcie, w tym dzisiejszym odcinku króciutkim. Zapraszam serdecznie na polską grupę dyskusyjną na Discordzie. Tam jest, znaczy inaczej, grupa Discordowa jest faktycznie w wielu językach, ale jest tam również sekcja polska, na którą serdecznie zapraszam. Można tam sporo się dowiedzieć już od użytkowników. Jest kilka osób, które już V0 może nie jeszcze chyba uruchomiło, ale są w trakcie budowy, więc będziemy mogli razem przejść te kolejne etapy. Dziękuję w takim razie Wam za uwagę. Widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach z budowy Vorona V0. A kiedy skończymy V0, zaczniemy budowę V2.4. Na razie, cześć.